Siostry, bracia, bardzo serdecznie Was witam na naszym spotkaniu modlitewnym. Kontynuujemy naszą podróż duchową ze świętym Janem od Krzyża. Jesteśmy w tym drugim etapie zmierzania ku światu nadprzyrodzonemu. Tak jak Kolumb, który zmierzał do nowego świata, nawet nie wiedział, jakie cuda go czekają, jak niezwykła niespodzianka go tam czeka u kresu tej podróży. Chociaż w pewnym momencie on przybił do Wysp Kanaryjskich, to był ostatni znany ląd wówczas. Te wyspy bardzo piękne, urokliwe, mogłyby go zachwycić. Nawet niektórzy członkowie załogi postulowali, żeby się zatrzymać, żeby tutaj jednak przerwać tą podróż, ale on szybko wypłynął z tych wysp i skierował się ku nieznanym horyzontom. I podobnie my w tej naszej podróży duchowej możemy się czymś zachwycić, jakimś dobrem cząstkowym, które zatrzyma nas w drodze. I właśnie o tych dobrach teraz mówimy od kilku już konferencji. Omówiliśmy dobra doczesne, dobra naturalne, zmysłowe, dobra moralne i nadprzyrodzone. I dzisiaj przychodzi kolej na ostatnie dobra, a są to dobra duchowe. Sama nazwa wskazuje, że są to dobra, które są bardzo blisko Boga. I posłuchajmy, o co tutaj chodzi, bo to jest bardzo ciekawa nie tylko refleksja, ale i nauka świętego Jana od Krzyża. Na wstępie czytamy tak. Przez dobra duchowe rozumiem tu to wszystko, co porusza i wspomaga duszę w rzeczach boskich, czyli w jej obcowaniu z Bogiem i w udzielaniu się Boga jej samej. Koniec cytatu. Jan od Krzyża wymienia tutaj różne przedmioty święte, które pomagają człowiekowi w modlitwie, w skupieniu, także w liturgii. I teraz omówimy te przedmioty święte. Na pierwszym miejscu idą święte obrazy i figury. Nasz przewodnik pisze tak.
Używanie obrazów świętych wprowadził Kościół dla dwóch głównie celów. Dla uczczenia przez nie świętych oraz dla poruszenia i pobudzenia woli do pobożności. Służąc temu celowi są pożyteczne i konieczne. Należy więc posługiwać się takimi obrazami, które ujęte w sposób żywy i należyty bardziej pobudzają wolę do pobożności. Koniec cytatu. A zatem mamy jakieś, powiedzmy, ikony, święte obrazy i one przypominają nam o obecności Boga. Ale z drugiej strony jest pewne niebezpieczeństwo w używaniu tych świętych obrazów i figur. Posłuchajmy jakie. Ludzie ozdabiają postacie świętych strojami, które były im i muszą być wstrętne. Tak więc razem z szatanem usiłują kanonizować swoje próżności, wkładając je na świętych, nie bez ciężkiej ich obrazy. Takim to sposobem głęboka i poważna pobożność duszy staje się powoli strojeniem manekinów i to do tego stopnia, że niektórzy posługują się obrazami świętych jakby figurkami bożków, które ich radują. Koniec cytatu. No trzeba powiedzieć, że znowu jakże to wszystko jest aktualne. Jest taka tendencja do ozdabiania, do ulepszania, prawie że kanonizowania tych figur i w kościołach pojawiają się coraz to nowe obrazy, często powiedzmy wprost trochę kiczowate, ale jeszcze taki święty, jeszcze inny święty, jeszcze taka relikwia. I to wszystko zamiast przyciągać, to, no, to odstrasza. Czytajmy zresztą dalej. Osoba prawdziwie pobożna opiera swą pobożność na tym przede wszystkim, co niewidzialne. Nie potrzebuje wielu obrazów, używa ich mało. Nie przywiązuje również serca do obrazów, którymi się posługuje i nie martwi się zbytnio ich utratą. Przede wszystkim szuka w swej duszy żywego odbicia Chrystusa ukrzyżowanego i w nim ma największe upodobanie. Koniec cytatu. Tak. Jan od Krzyża oczyszcza to nasze patrzenie na te różne przedmioty święte. Tutaj przypomina się pewna taka historia dosyć ciekawa, jak Wówczas jeszcze ksiądz Jean-Marie Lustiger, późniejszy kardynał, arcybiskup Paryża, został wcześniej proboszczem i przyszedł do pewnego kościoła i tam było pełno takich właśnie kiczowatych obrazów. I on po prostu na własną rękę powyrzucał to wszystko. Uprzątnął ten kościół i ludzie przyszli w niedzielę i patrzą, nie ma wielu tych rzeczy, do których oni się przywiązali. I nastała pewna konsternacja, ale Jean-Marie Lustiger, on wiedział, czego chce, wiedział, co mówi. Mówi tak, no słuchajcie, musicie to zaakceptować, a jeżeli nie akceptujecie, no to trudno, są też inne kościoły, możecie tam chodzić, ale nasza wiara musi być oczyszczona z takich przywiązań czysto ziemskich. I tak prawdę mówiąc, no nie bójmy się także wprowadzić pewnego porządku w naszych domach. Może trzeba po prostu usunąć pewne pamiątki, które się nam gromadziły przez, la- przez lata. <clears throat> I on, one, <clears throat> one już nie służą naszemu wzrostowi duchowemu. No, więc nie bójmy się takiego porządku wprowadzić, oczyszczenia <clears throat> z tych różnych figur, które właściwie zamiast pobudzać nas do modlitwy, to stają się takie, z takim, takim trochę antyświadectwem. Przejdźmy do punktu drugiego. No, zaskakujący punkt. Tutaj Jan od Krzyża mówi o różańcach, ale chodzi o te materialne różańce. W tej kwestii także mo- można zauważyć pewne nieuporządkowanie. I tutaj Jan jest bardzo stanowczy. Posłuchajcie, co on pisze. Aż się boję przeczytać. Jest to grub, gruba ciemnota, jeśli chodzi o obcowanie z Bogiem i oddawanie Mu, <clears throat> i oddawanie Mu należnej czci i chwały. Bóg bowiem patrzy na wiarę i czystość modlącego się serca. Koniec cytatu. To wszystko brzmi trochę no, szokująco, ale Jan idzie zawsze do istoty. Nie chodzi o dany materialny przedmiot. Chodzi o istotę, to znaczy o kontakt z Bogiem, o modlitwę.
I tak samo wypowiada się na temat pielgrzymek. I to jest punkt trzeci. Kto odbywa pielgrzymkę, dobrze czyni, jeśli ją odbywa samotnie, chociażby w innym niż zwyczajnie czasie. Nigdy bym zaś nie radził podejmować wtedy pielgrzymki, gdy idzie wielki tłum ludzi. Wówczas bowiem ludzie wracają bardziej roztargnieni niż byli przedtem. Są również tacy, którzy idą z pielgrzymką raczej dla rozrywki niż dla pobożności. Koniec cytatu. Czwarte nieuporządkowanie dotyczy kaplic. I czytamy. Wiele osób urządza kaplice raczej dla swojego upodobania niż dla Boga. Wiele z nich także ma przywiązanie i upodobanie do swej kaplicy i do jej upiększania, że zajmują się, zajmują tym wszystek czas, jaki by mogli poświęcić na modlitwę i skupienie. Koniec cytatu. Jan wymienia jeszcze inne przedmioty, nie będziemy ich tu wszystkich przytaczać, ale także mówi o niektórych uroczystościach kościelnych, które nie służą pobożności, ale jakiemuś ludzkiemu splendorowi, bardziej chwale ludzkiej niż Bożej. Jeszcze wiele innych niedoskonałości, gani dewocję, zabobonność w religii. I stwierdza, że człowiek prawdziwie duchowy musi się po prostu od tego wszystkiego oderwać. Zacytujmy jeszcze kolejny cytat. Człowiek duchowy musi oderwać się od tych wszystkich upodobań i pożądań, jakie sprawiają woli radość. Czysty bowiem duch mało zważa na te przedmioty, lecz dąży do wewnętrznego skupienia i zajmowania swej myśli Bogiem. A chociaż posługuje się obrazami i kaplicami, czyni to przejściowo i natychmiast podnosi swego ducha do Boga, zapominając o wszystkim, co zmysłowe. Koniec cytatu. Tak, czyli te wszystkie materialne, religijne przedmioty, one spełniają swoją rolę, jeżeli człowiek potrafi szybko się od nich oderwać i wejść w ducha, w świat nadprzyrodzony i swoje serce, swój duchowy wzrok ulokować na Bogu, a nie na tych przedmiotach. Nie tracić czasu na niekończące się urządzanie kaplic, kościołów, bo szkoda go, tego czasu, który można poświęcić przede wszystkim na modlitwę, czy też służbę braciom.
I właśnie Jan od Krzyża szczególnie dużą uwagę przywiązuje do modlitwy i do mszy świętej. I przeczytajmy jeszcze o modlitwie, a potem jeszcze przeczytamy o Eucharystii. Jeśli chodzi o miejsce modlitwy, Jan poleca, cytuję: Prawdziwa modlitwa nie jest zależna od świątyni ani góry, lecz prawdziwymi czcicielami, w jakich upodobał sobie Bóg, są ci, którzy Go chwalą w duchu i w prawdzie. To też na modlitwę odpowiedniejsze jest miejsce samotne, a nawet surowe, gdyż wtedy duch mocny będzie się wzbijał wprost ku Bogu. Zbawiciel nasz, chcąc nas pouczyć swoim przykładem, wybierał na modlitwę miejsca odosobnione, które by wiele nie zajmowały zmysłów, lecz raczej podnosiły duszę do Boga. Były to zazwyczaj góry wznoszące się wysoko nad ziemią i często ogołocone z tego, co mogłoby zmysłom sprawić przyjemność. Koniec cytatu. A zatem, e, jakie miejsce modlitwy wybrać? Takie, gdzie jest samotność, cisza i łatwość skupienia się. To jest istotne. Nie te zewnętrzne warunki modlitwy, ale to, co skupi, tą, skupi naszego ducha na obecności Boga w nas. Naprawdę liczy się w modlitwie, Jan tutaj wymienia, ubóstwo duchowe, oderwanie, skupienie, wejście w świat nadprzyrodzony i to wszystko, co służy chwale Bożej. To jest istota modlitwy. Ubóstwo duchowe, oderwanie, skupienie, wejście w świat nadprzyrodzony i wszystko, co służy chwale Bożej. I jeszcze kwestia mszy świętej. Oczywiście też dotyczy, dotyczy to pewnych zewnętrznych czynności związanych z Eucharystią. I tutaj też są mocne słowa. Jan jest bardzo tutaj dosadny. Nie wiem, czy my w ogóle zdajemy sobie sprawę, jak on jest taki bezkompromisowy, bo on po prostu pisze o ludziach głupich, o prostackiej, zabobonnej duszy. Przepraszam, ale cytuję do, słowa doktora Kościoła.
I on pisze tak. Sądzą, że jeśli jednej kropki zabraknie lub cokolwiek opuszczą, Bóg nie wysłucha ich modlitwy. Żądają na przykład, by w czasie mszy świętej paliło się tyle, a nie mniej, ani więcej świec. By ją odprawiał taki a taki ksiądz, by była o oznaczonej godzinie, a nie wcześniej czy później. Wymagają, by modlitwy i nabożeństwa były takie, a nie inne, i to w czasie ściśle oznaczonym, by im towarzyszyły pewne ceremonie, których nie można zmieniać ani przesunąć ich pory. Jeśli zabraknie czegoś z tego, co sobie wymyślili, mniemają, że modlą się na próżno. Koniec cytatu. To wszystko jest dzisiaj niezwykle aktualne, bo zauważcie, że chrześcijanie bardzo przywiązują się do tych zewnętrznych form, gestów, do zewnętrznych jakichś odznak pobożności, podczas gdy nie o to chodzi. Przecież jak żyli pierwsi chrześcijanie? Czy oni to wszystko mieli? Nie, nie mieli kaplic, nie mieli świętych obrazów, nie mieli różańców, nie mieli pielgrzymek. Eucharystia była bardzo prosta, odprawiana w domach. A dla nas są wzorcem, bo oni szli do istoty. To jest jakoś normalne, że przez dwadzieścia wieków narosło wiele obrzędów, wiele form pobożności. No i teraz człowiek nawet nie jest w stanie tego wszystkiego ogarnąć, odmówić tych wszystkich modlitw. I dlatego nie bójmy się oczyścić tych form zewnętrznych, aby iść do istoty. Jeżeli by na przykład minęło następne dwadzieścia wieków, to jeżeli w takim tempie dojdzie tyle tych różnych nabożeństw, to ludzie już w ogóle nie będą w stanie tego wszystkiego odmówić. Więc potrzebne jest oczyszczenie naszej relacji z Bogiem. Tak podsumowując, to warto przeczytać całą trzecią część drogi na górę Karmel, żeby to dokładnie zgłębić i no, stwierdzić, jak te myśli Jana są bardzo aktualne. Jan uczy swoich nowicjuszy, uczy siostry, którym posługuje, przede wszystkim wiary i miłości do Boga, a nie przywiązania się do zewnętrznych form pobożności. Jan patrzy na serce, on jest doktorem miłości, czyli patrzy na to, co istotne.
W tych kilku katechezach, które poświęciliśmy różnym dobrom, które mogą nas zatrzymać w drodze do Boga, no, najpierw je wszystkie wymieniliśmy, przypomnijmy je. Są to dobra doczesne, naturalne, zmysłowe, moralne, nadprzyrodzone i duchowe. To są na pewno jakieś dobra. No, oczywiście, że na przykład kaplica jest czymś dobrym, pielgrzymka jest czymś dobrym, zdrowie jest czymś dobrym. Ale jeżeli człowiek postawi to na pierwszym miejscu, to może popaść w pułapkę. I to, co jest dobrego, może się dla niego stać przeszkodą w dążeniu do Boga. Tak jak w przypadku tego Krzysztofa Kolumba, piękne Wyspy Kanaryjskie mogły być dla niego pułapką, ale on oderwał wzrok od tych wysp i popłynął dalej. Jeżeli byśmy chcieli tak podsumować właśnie te katechezy, to Jan od Krzyża ma dwa cele w tym wszystkim oczyszczaniu, takim oczyszczaniu się duszy z tych wszystkich dóbr. On nas po pierwsze prowadzi do wolności wewnętrznej. Prawdziwy uczeń Chrystusa, prawdziwy apostoł to jest człowiek wolny wewnętrznie, w dobrym sensie. On ma zdrową relację z Bogiem i ta zdrowa relacja z Bogiem go wyzwala. No popatrzmy, jak święci byli wolnymi ludźmi, w takim dobrym znaczeniu. To nie znaczy, że oni odrzucali jakieś normy. Nie, ale oni zawsze szli do istoty. I taki człowiek wolny wewnętrznie jest bardziej radosny, on nie jest spięty, nie jest skrupulantem, nie węszy wszędzie zła, podstępu, nie boi się nowych wyzwań, bo wie, że jak pisał święty Paweł, ku wolności wyswobodził nas Chrystus. A zatem oderwanie ma na celu naszą wolność. Jan pisze następująco, cytuję: Człowiek oderwany raduje się we wszystkim radością pełną, wolną od wszelkich przywiązań, tak jak gdyby wszystko posiadał. Skoro zaś patrzy na rzeczy doczesne z pragnieniem posiadania części z nich, pozbawia się ogólnego upodobania we wszystkich. Oderwawszy się od wszystkich, nie ma żadnej z nich w sercu, jak, jak mówi święty Paweł. Ma je wszystkie w wielkiej swobodzie. Jeśli zaś się przywiąże do niektórych, wola jego zostanie skrępowana i nic nie posiada, bo raczej te rzeczy opanowują człowieka i krępują jego serce. On zaś cierpi jak niewolnik. Koniec cytatu.
Właśnie, człowiek może stać się niewolnikiem różnych tych dóbr cząstkowych. A zatem, zatem pierwszym celem tej nauki Jana od Krzyża o oderwaniu się jest wolność wewnętrzna człowieka. Natomiast celem drugim jest wzrost miłości do Boga. Bo pamiętajmy, że oderwanie się od pewnych dóbr to jest jakaś, powiedzmy, negatywna strona tego, co jest o wiele ważniejsze, co ma wymiar pozytywny. To znaczy przylgnięcie do dobra absolutnego. Jeżeli, powiedzmy, mąż kocha swoją żonę, to jest jej wierny, potrafi być cierpliwy i to wymaga od niego wysiłku, oderwania się, powiedzmy, od jakichś niewłaściwych form myślenia, wyobrażania sobie. Ale po co? Po to, żeby wzrastała jego miłość do, swojej, do jego małżonki. I tak samo tutaj. Celem oderwania się jest miłość, wzrost miłości do Boga. Bo przecież chrześcijanin to jest człowiek zakochany. Człowiek zakochany w Bogu. Człowiek zdystansowany do wszystkiego, co nie ma związku z ukochanym. I dlatego potrafi to odstawić na bok. A zatem, kiedy tak patrzymy na nauczanie Jana, to uzyskujemy inny obraz jego osoby. On nie jest kimś ponurym. On nie jest jakimś, nie wiem, kimś, kto żąda umartwień, jakichś nieludzkich form ofiary. Tak się to czasem słyszy, że to jest człowiek, który no, całkowicie tylko wymaga takiego całkowitego zapomnienia o sobie. No nie. Bo Jan to jest przede wszystkim ktoś, kto prowadzi do wolności i do większej, pełnej miłości. On nie koncentruje się na trudach, on ich nie lekceważy, ale to jest drugorzędne. Pierwszorzędne jest zawsze, jaki jest cel, jaki jest sens mojego życia. On zawsze patrzy ku tym horyzontom, które pachną wonią umiłowanego. Tak jak Krzysztof Kolumb, który patrzył cały czas przed siebie, który nie wiedział, dokąd zmierza i miał zostać bardzo mile zaskoczony już niedługo na koniec jego podróży.
A zatem cel naszej wędrówki przekracza w ogóle wszelkie nasze wyobrażenia. Jest o wiele piękniejszy niż cel wyprawy Krzysztofa Kolumba. Dlatego warto, warto przyglądać się temu, co mnie zatrzymuje, co jest dla mnie pułapką, co mnie wstrzymuje albo spowalnia w drodze do zjednoczenia z umiłowanym. Taka jest nauka Jana, jeżeli chodzi o zdystansowanie się do tych dóbr cząstkowych. Można by wiele jeszcze mówić, ale chyba wystarczy. Teraz każdy sam powinien myśleć, co mnie wstrzymuje. Gdzie ja za bardzo przywiązałem, czy przywiązałam swoje serce. Co powoduje, że ja zatrzymałam się, czy zatrzymałem się w tej drodze. Każdy z nas ma i rozum, i ma przyjaciół, żeby może zapytać, może ktoś podpowie, bo z boku widzi się inaczej, sami z siebie nie jesteśmy obiektywni. Korzystajmy z tych darów Bożych. I przede wszystkim korzystajmy z nauki Jana od Krzyża. Może warto otworzyć tutaj już jego dzieła. Na razie du- dosyć dużo słyszymy o tych dziełach, ale może nadszedł czas, żeby otworzyć tą trzecią część Drogi na Górę Karmel i jeszcze raz to przeczytać, już mniej więcej wiedząc, o czym Jan pisze, zastanowić się, jak to odnosi się do mojego życia. Teraz już wejdziemy w ciszę, w naszą modlitwę. Wejdziemy tak, jak najczęściej to czynimy, przy pomocy słów świętego Jana od Krzyża. W jednym ze swoich po- poematów pisze tak. Czemuż rozkosze ziemskie nie mogą nasycić duszy spragnionej? Bo jej pokarmu trzeba Bożego, piękności niestworzonej. Widząc się tutaj w ziemskiej istności samotną, opuszczoną, wchodzi do głębi tej tajemnicy, którą znalazła w skrytości. I jakże tęskni, jak się wyrywa, miłością całą przejęta, cała przejęta, kiedy wśród stworzeń nie widzi tego, z którym jej istność sprzągnięta. Wzrokiem swej woli bez form i kształtów wznosi się do swej miłości, znajduje szczęście w tej tajemnicy, którą znalazła w skrytości.